Jak wam idzie na tych treningach? No powiedzmy, czy idzie in plus, in minus, powoli, szybko?
Znaczy na pewno idzie in plus.
I dzień plus, bo
Od zera do milionera jeszcze daleko, ale od zera już trochę się odbiliśmy, bo ja nigdy wcześniej nie tańczyłem, więc dla mnie to są absolutnie pierwsze kroki na parkiecie.
dość abstrakcyjne na razie.
Jak sobie dzisiaj tak względnie policzyliśmy, to mamy tych godzin na parkiecie no może z 80 już razem.
No, 80 liczyliśmy.
Naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tak, przynajmniej według mnie.
No ale te 80 godzin już dały jakieś rezultaty, już to wygląda jak...
Nie, tak właściwie to przez 80 godzin to gadaliśmy non stop. <laughs> Nie, no jasne, że dało. Oczywiście z nim się czasami nie da nie gadać, ale trenować też trenujemy bez przesady, więc dało, dało, oczywiście.
Ale już w pełni od A do Z trenujecie, potraficie zatańczyć swoją choreografię?
Pierwszą choreografię? Tak. Ja tak, a ty?
No. <laughs> Ja potrafić potrafię, nie zawsze wyjdzie. Czasem jest tak, że dwa razy wyjdzie, trzy razy nie wyjdzie. A tu chodzi o to, żeby nie liczyć na łut szczęścia, tylko żeby mieć to po prostu, nie wiem, ja tak gadam, teoretyk.
Nie? A ja cały czas tak robiłam. Nie, żartuję, nie.
Nie, żeby gdzieś po prostu nabrać pewnych takich nawyków, więc jak mi 100 razy wyjdzie coś źle, potem raz wyjdzie dobrze, to trzeba 100 razy to powtórzyć dobrze.
Powtarzalność.
I to jest oczywiście niesamowicie męczące, ale no, patrząc na koleżankę, to chyba jedyna droga do sukcesu.
Ale jakie fajne potem.
Ale ja myślę sobie, że to jest w ogóle gigantyczne wyzwanie, ten taniec z gwiazdami. Wahałeś się, czy przyjąć tą propozycję, czy tak wiesz, od razu przyszła i bach, biorę?
Nie, no absolutnie bardzo była to trudna decyzja, długo się wahałem. Jedną rzeczą jest oczywiście sam taniec, a drugą rzeczą jest ten taki wielki krok show biznesowy. Cała ta otoczka tego, która jest dla mnie chyba 3 razy bardziej męcząca. Taniec jest w tym wszystkim tak naprawdę najfajniejszy, może nie najprzyjemniejszy, bo jest to naprawdę dużo roboty, ale tam tylko przychodzimy i sobie tańczymy, a cała ta reszta bywa rzeczywiście męcząca.
I nie najprostszy.
Jestem przyzwyczajony do jakiegoś tam prostego życia, do barów mlecznych, do gdzieś tam spacerów spokojnych, gdzie mogę sobie wyjść. Nikt nie patrzy, jak się ubiorę, czy mam wyprasowane ciuchy, czy mam je dziurawe, czy nie, czy mam...
Słuchaj, zawsze masz złożone. W przeciwieństwie do mnie. To czy są wypracowane, czy nie, zawsze są w kosteczkę poukładane. Także
Jedyny element mojego pedantyzmu. Zawsze na treningach, jak coś z siebie zdejmę, to to ładnie w kosteczkę poukładam.
5 minut układa koszulkę. Dzisiaj to myślałam, że już zwariuję.
Żeby się 5 minut poopieprzać.
No teraz w takim razie specjalistycznym okiem, czy Jasiek bardziej nadaje się na tancerza, czy na gwiazdę?
No, chyba tak.
Bo słyszałam, że się bardziej boi roli gwiazdy.
Ja myślę, że nie, no myślę, że to nie jest tak, że Jasiek będzie tancerzem. Jasiek się nauczy po prostu tańczyć, a to jest, do tancerza jeszcze daleko. Ale ja mi się wydaje, że on zadatki na gwiazdę też ma, bo jak widzę po prostu, jak zaczyna czuć coś, to jakby po prostu był w swoim klimacie, więc jakby w swoim klimacie, w swoim świecie i tak na stówę w tym. Więc mi się wydaje, że jak coś mu się podoba, to zaczyna się czuć jak gwiazda troszeczkę.
W sensie to jest dobre, bo w tańcu tak naprawdę jak człowiek się zamknie w swoim takim małym przedsioneczku, to już nic z tego nie będzie. To jakby trzeba się otworzyć na ludzi i trzeba mieć z tego frajdę. I mi się wydaje, że Jasiek tak powoli zaczynają mieć.
Jedną z rzeczy, która mnie nauczyła Magda, jest to, że w tańcu trzeba czuć się dobrze, że to jest tak jak z fotografią. Nie zrobi się dobrego zdjęcia komuś, kto się źle czuje, bo jak ktoś czuje, że źle wygląda, to automatycznie zaczyna źle wyglądać. I tak samo jest tutaj, kiedy ja nie czuję, kiedy czuję, że mi to nie wychodzi, to mi to faktycznie przestaje wychodzić. A kiedy już po iluś tam godzinach treningu mam poczucie, że ja to w miarę ogarniam, to nagle też myślę, że zewnętrznie to zaczyna wyglądać lepiej.
No. Nie, to ja myślę, że wystarczy, że powiesz, Jasiek mówi, teraz mi się uda, pach, się udaje. A jak ma to, to ja wiem, że w ogóle może spróbować 15 razy i nic z tego nie będzie. Że to lepiej siąść na kanapie, posiedzieć, popatrzeć w sufit przez chwilę, ogarnąć się i dopiero zacząć jeszcze raz.